Posiada oczywiście, jak tu widzicie, suplementy diety, oczywiście bardzo dobrej jakości. Suplementy diety wykonane z najlepszych składników o ugruntowanej już pozycji na świecie i przede wszystkim, co najważniejsze, są one w porównaniu do konkurencji podobnych firm do siedemdziesięciu pięciu procent taniej, czyli cenami to biją na głowę wszystkich po kolei. I oczywiście podam nawet przykład. Olejek C B D, i to nawet spora ilość, kosztuje tutaj, i to bardzo dobrej jakości, bo już wiele osób to sprawdziło, kosztuje raptem osiemnaście dolarów, sobie wyobraźcie. Dodatkowym sztandarowym produktem jest oczywiście Organic Coffee, czyli kawa, świetna po prostu i jest coś dla panów. No bo tutaj jest wiele produktów bardzo dobrych, ale ja tylko wspomnę o takiej fajnej rzeczy, ewentualnie dla panów w średnim wieku, gdzie mogą sobie zadbać o serce i uwaga, o żony. No ale to tam już sami sobie sprawdzicie. Słuchajcie, cała kariera tej firmy zaczęła się około trzech lat temu. Wiadomo, jak w każdym M L M-ie, tak samo i oni się borykali z podstawową rzeczą, jak zapraszanie oczywiście. To jest pięta achillesowa wszystkich M L M-ów, gdzie trzeba po prostu zapraszać osoby i oczywiście trzeba również robić comiesięczną aktywację, czyli wykupywać produkty za sto dwieście dolarów czy więcej, aby po prostu mieć dochód z zaproszonych osób. Oczywiście tak, tak samo się ten biznes rozwijał jak i jak każdy inny M L M, czyli każda osoba musiała się ciężko napracować, żeby po prostu pozyskać ewentualnie w tygodniu choć jedną osobę. Specjaliści pracujący w tej firmie, jak i wielu innych, dostrzegają to oczywiście, ale tylko ci pomyśleli, że trzeba to zmienić, zmienić radykalnie, żeby to po prostu szło jak burza, żeby w końcu zaczęło to wszystko działać i te produkty zaczęły się sprzedawać, bo faktycznie są bardzo dobre i oczywiście warto o, o nich pomyśleć i z nich korzystać. Powiem oczywiście, co oni wymyślili. To jest bardzo ciekawa rzecz. Zrobili tak zwaną rewolucję w zarabianiu. Bez żadnego polecania biznesu i bez pracy możesz zarobić dwa tysiące czterdzieści siedem miesię-, dwa tysiące czterdzieści siedem dolarów miesięcznie. To jest podstawa. Przypomnę, bez żadnego polecania biznesu i oczywiście bez żadnego kupowania czy sprzedawania produktu. Wielu jak to słyszy i co są w M L M, to pewnie zemdlało i teraz proszę ich podnosić. Ale oczywiście wytłumaczę, jak to się stało i dlaczego tak właśnie się dzieje, że teraz ten projekt bije rekordy oczywiście na całym świecie.
Zrobiono tutaj oczywiście jedną z najmądrzejszych rzeczy, jaką można było wymyśleć, czyli ten cały, całą tą aktywację, którą zawsze trzeba było wykonywać w M L M-ach i zakupywać produkty za te sto, dwieście dolarów czy więcej, zamieniono na jedną rzecz. Nie ma przymusu zakupu produktu, ale za to, żeby mieć tutaj dochody stałe z tego całego biznesu, zamieniono to na abonament, który wynosi dziewięć dziewięćdziesiąt pięć miesięcznie. No super sprawa, tak? Czyli rozwiązano najważniejszy problem, że chodzi o po prostu o kasę, żeby po prostu ludzie nie, nie kupowali ewentualnie produktów, nie napychali sobie szafy, wujków, ciotków nie gnębili i tak dalej, tak? Pozostała tylko jeszcze jedna, jedna im rzecz do zrobienia, czyli po prostu co zrobić, żeby te rejestracje faktycznie szły. I wymyślono to oczywiście w tamtym roku, a uruchomiono około piętnastego grudnia ubiegłego roku, czyli zrobiono jedną linię rejestracji. Wszystkie osoby rejestrują się jedna pod drugą na całym świecie. Od tego momentu ruszyły lawinowe rejestracje. Również obniżono koszt wejścia do firmy. Kiedyś kosztowało to dużo więcej. Obecnie, zobaczcie, udział w projekcie to jest jednorazowy koszt czterdzieści dolarów plus abonament dziesięć dolarów. I każda osoba oczywiście może tutaj wejść, zarabiać ile tylko zechce. Podstawowym dochodem, jeżeli ewentualnie oczywiście nie kiwniesz palcem, nic nikomu nie nie powiesz, nie kupisz produktu, to tylko dostaniesz dwa tysiące czterdzieści siedem dolarów. Dochód, ten, który tu widzicie, te dwa tysiące czterdzieści siedem, jest z tysięcy osób, które oczywiście wpadują do twojej struktury i jeżeli się opłacą, zdążą przed każdym y, czwartkiem, znaczy się dokładnie z czwartku na piątek, zdążą się opłacić, to te osoby oczywiście zostają w swojej strukturze i masz z nich dwa i pół procent od ich wpłaconego abonamentu. Łatwo wyliczyć, że na, na, żeby uzyskać sumę dwa tysiące czterdzieści siedem dolarów, tych osób musi być osiem tysięcy. Masa, tak?
No fakt, że masa. Ale kochani, popatrzcie, tu po czterech dniach mam ja osobiście tysiąc siedemset zarejestrowanych i opłaconych osób z całego świata. Dodatkowo zaprosiłem w ciągu tych czterech dni pięćdziesiąt osób. Sobie wyobraźcie. Ty w swoim M L M ile tygodni szukasz jednej osoby? Pokażę to, jak to wygląda w środku. Przechodzimy, kochani, do moment. Tu jest. To jest podstawowe nasze biuro, bo mamy oczywiście trzy linki. Każda osoba, która się zarejestruje, otrzymuje trzy linki do, do oczywiście swojej dyspozycji. Tak zwaną witrynę korporacyjną, produktową, witrynę detaliczną z produktami i ta najważniejsza, która interesować będzie bardzo wielu, bo będzie dawała więcej dochodu, czyli Powerline, czyli ta linia do budowy oczywiście naszego biznesu. Linki dostaniecie wtedy, kiedy oczywiście zajmiecie swoją pozycję w firmie jako partner. Swoją pozycję jako partner możecie opłacić kartą Visa lub Mastercard. Wypłaty w przyszłości możecie robić oczywiście na dowolne różne konta, nawet ewentualnie w bitcoinach. Również jeżeli ktoś chce, no to oczywiście może nawet zlecić rozliczenie podatku bezpośrednio przez firmę w U S A, z tego względu, że Polska i U S A mają podpisaną specjalną umowę o niepodwójnym opodatkowaniu, więc warto to wykorzystać. Dodatkowo, jeżeli ktoś chce, to może oczywiście wpisać sobie kartę, to znaczy poprosić o kartę. Karta firmowa kosztuje dziesięć dolarów i oczywiście tą kartą, na tą kartę możecie przelewać wszystkie swoje dochody. Tą kartą możecie kupić chleb, paliwo, czy wypłacić ewentualnie z bankomatu. Pokażę Państwu, jak to się odbywa i jak przybywają osoby. Moja drużyna. To cały panel oczywiście mamy tutaj po lewej stronie. Każda osoba może sobie wybrać dowolny język, jaki tylko będzie chciała i oczywiście można spokojnie sobie sprawdzić. Każda osoba może się zarejestrować całkowicie za darmo i obserwować wszystko, co się dzieje. Wchodzimy w widok linii energetycznej. Ja jestem w projekcie pięć dni. Uwaga, jestem pięć dni w projekcie, a u mnie widnieje dwadzieścia jeden tysięcy czterysta trzydzieści pięć osób.
Jeżeli z tych osób opłaci się sto, dwieście, pięćset, zdążą się opłacić do oczywiście naliczeń, które są zawsze z czwartku na piątek, te osoby już zostają momentalnie u mnie. Oczywiście możemy to sprawdzić, ile tych osób jest i zaraz zobaczymy, jak to wygląda, tak? Zaraz sprawdzimy, są na to oczywiście sposoby. Zaraz Państwu powiem, zobaczymy, ile tych osób u mnie zostanie. Proszę. Widzicie? Postaram się przetłumaczyć to na język polski, żeby ewentualnie było łatwo, łatwiej to zrozumieć. Moja strona, widzicie wyraźnie. Gratulacje, Janusz. osiemnaście tysięcy osiemset dwadzieścia osiem wstępnie zarejestrowanych i uwaga, dwa tysiące pięćset dziewięćdziesiąt dwa członków, nie sto, nie dwieście, tylko ponad dwa i pół tysiąca opłaconych członków już dołączyło do twoje, do twojej Powerline i wciąż rośnie. Ciekawie, tak? Ciężko było zaprosić do M L M-u jedną osobę na tydzień. Tu nawet nie tydzień, a mam u siebie dwa tysiące pięćset dziewięćdziesiąt dwa opłaconych członków, którzy oczywiście zostaną już u mnie po nali-, po naliczeniach i zliczeniu wszystkich osób z czwartku na piątek będę je widział w swojej macierzy oczywiście, w swoim oczywiście drzewku. Czyli można naprawdę tu poszaleć i można zarobić. Więc jak wspomniałem, ta ilość osób, osiem tysięcy, tak? To zobaczcie, w jakim tempie to pójdzie. Jeżeli ja oczywiście będę miał średnio dwa tysiące co tydzień, no to praktycznie miesiąc czasu wypełni mi się cała matryca i mam podstawowe dwa tysiące czterdzieści siedem zarobione. No ale to nie wszystko, kochani. Ma, bo zobaczycie sobie plan płatniczy, jak to wygląda, czyli po prostu plan marketingowy tej firmy i zobaczycie, jak to wygląda od środka. Popatrzcie. Dokładnie firma pisze, w rzeczywistości możesz zarobić do dwa tysiące czterdzieści siedem dolarów i pięćdziesiąt centów miesięcznie, nie rejestrując ani jednej osoby, tak? Dla wielu to szok, no ale jeżeli dostajesz ich kilka tysięcy dziennie, no to zaczyna się robić ciekawie. Zarabiamy oczywiście osoby, które ewentualnie mają szczere chęci, Żeby, uwaga, nie tylko zarabiać, ale pomóc innym zarobić, to oczywiście warto mówić ludziom, że tym, co są na emeryturach, na rentach i tak dalej, mają małe dochody, dać im znać. Dołącz, za darmo się zapisz. Zobacz, co się dzieje, a jak ci się to spodoba, to po prostu skorzystaj. Jeżeli tak zrobisz, no to oczywiście odpalasz sobie biznes i możesz zarobić oczywiście więcej. Zarabiamy na sześć sposobów. Trzeba też pamiętać o tej rzeczy. Za każdą osobę, którą polecisz do LiveGood, która zostanie członkiem i partnerem za te czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt pięć, nagrodzimy Cię prowizją w wysokości dwadzieścia pięć dolarów wypłacaną już w następnym tygodniu. Czyli pomyśl, zainwestowałeś pięćdziesiąt dolarów, zaprosiłeś dwa osoby, jesteś w super biznesie za darmo. Musisz tylko o tym pamiętać, żeby co miesiąc opłacić sobie abonament, tak? Bo te potężne pieniążki mogą uciekać. Osoba nierankingowa to jest osoba, która nie kiwnie tu w ogóle palcem, nic nie zrobi. Osoby, które będą działać, mają status brązowy, srebro, złoto, platyna i diament i oczywiście odpowiednie procenty do samego dołu, jak widzicie. Jest tego sporo. No i oczywiście tutaj jest ta podstawa, z której oczywiście mamy naliczenia, czyli tutaj mamy podane dokładnie, że z, z abonamentu, który oczywiście wszyscy opłacają na całym świecie, my dostajemy dwa i pół procent. Tak samo dostaje osoba nierankingowa, bo inaczej nie uzyska tych dwóch tysięcy czterdziestu siedmiu dolarów. Ale jeżeli ta osoba nierankingowa, która patrzy, dziwi się i nic palcem nie kiwnie i cię raptem obudzi, bo kolega tu, brązowy, zaprosić wystarczy dwie osoby, a twoja pozycja sięga już trzynastego poziomu i z automatu sięgasz sumę sto procent wyższą, cztery tysiące dziewięćdziesiąt pięć dolarów. Srebro dwadzieścia osób, złoto trzydzieści osób, platyna sto osób. Zobaczcie, sięgasz złoto osiem tysięcy. Dalej nawet nie patrzmy, bo sądzę, że ta suma na początku na pewno każdego ewentualnie zainteresuje i może powalczyć. Niezależnie od tego, jak ogromne są prowizje za szybki start i premie Matrix, nasze premie dopasowane są jeszcze większe, bo oprócz tych dwóch tysięcy do szesnastu tysięcy, które możesz zarobić swoim osobistym macierzy, otrzymasz, uwaga, również pięćdziesiąt procent prowizji macierzy od wszystkich, których zapiszesz. Uwaga, oraz procent od wszystkich zapisanych osób z całego świata. I co wy na to?
Robi się bardzo ciekawie, tak? Popatrzcie, to wszystko generacja, jak głęboko sięgamy, tego nawet już nie będę omawiał, bo jeżeli ktoś będzie chciał, to oczywiście ja podeślę mu opis planu i sobie spokojnie wszystko po kolei sprawdzi. Prowadzący ten webinar nazywa się, czyli ja nazywam się Janusz Łydka i na Facebooku jestem z Poznania. Janusz Łydka przez T jak Teresa. Jeżeli ktoś mnie potrzebuje, ewentualnie chce ze mną współpracować, zapraszam do kontaktu. Jedziemy dalej. Prowizje detaliczne, one oczywiście dotyczą sprzedawanych produktów lub które ewentualnie my będziemy kupować. Na razie produkty zamawiamy oczywiście z U S A, ale prawdopodobnie już na wiosnę i to dość szybko będziemy mieli własną hurtownię tu w Polsce, e, przepraszam, w Europie, ze względu na to, że po prostu dołącza masa osób i do wiosny to będzie nas tu prawdopodobnie milion. Popatrzcie. Widzicie to? No to ktoś powie, no niemożliwe. No. Produkty, które ja tu pokazałem Państwu i wspomniałem o niektórych, są średnio siedemdziesiąt pięć procent tańsze niż u konkurencji. A my mimo to jesteśmy w stanie na nich zarabiać pięćdziesiąt procent. Osoba nierankingowa, czyli jak palcem nie kiwnie, ale ktoś tam będzie chciał dzięki niej kupić produkty, też otrzyma pięćdziesiąt procent. Osoba na brązowa będzie miała już z dwóch poziomów, tak? Osoba na srebrze z trzech. Popatrzcie na złocie. Sześć poziomów w głąb w strukturze światowej. Też to przy... Sami sobie resztę dopowiedzcie. Możliwości są. Bonusy dla influencerów to też są ogromne pieniądze. Popatrzcie. To też się dzieje. Musicie też o tym pamiętać, o ważnej rzeczy, że ta armia ludzi, która do was dołącza każdego dnia i co tydzień z tej armii ludzi, odpowiednia armia, bo to przecież tysiąc czy dwa tysiące ludzi, którzy się u ciebie zostaną w twojej macierzy, to przecież oni też nie będą zasypywać gruszek w popiele. Tylko po prostu też będą robić zakupy. I teraz sobie wyobraź, z ośmiu tysięcy ludzi, których będziesz miał, niech cztery tysiące zrobi dowolny zakup, nawet najmniejszy. I zostanie ci z tego dolar. Masz cztery tysiące dolarów do tych dwóch tysięcy czy do czterech tysięcy. Zaczyna się robić ciekawie?
Diamentowa pula, no to to już są, są już zarobki oczywiście z puli globalnej, także tutaj już naprawdę już są ciekawie. Pokażę Wam jeszcze jedną rzecz, żebyście widzieli i zrozumieli, że naprawdę warto powiedzieć jednej, dwóm osobom, dziesięciu czy trzydziestu osobom. Powiecie trzydziestu osobom, będziecie mieli ewentualnie w strukturze sto osób, sięgacie, jak pamiętacie, ośmiu tysięcy dolarów miesięcznie. Platyna sto osób osobiście zarejestrowanych i pięćset aktywnych. Diament trzech platynowców, dwa i pół tysiąca aktywnych. Biorąc pod uwagę ilość przybywających i ilość i rejestracji na całym świecie, to nawet my, Polacy, jesteśmy w stanie bardzo szybko osiągnąć złoto czy platynę. Dodatkowe informacje, które musimy ewentualnie wiedzieć i znać, to jest moje zarobki, kochani. Popatrzcie. Poczekajcie. Dobrze. Tutaj moje zarobki, czyli przyjmowanie prowizji i innych rzeczy. Popatrzcie, Live Good wypłaca prowizję w każdy czwartek poprzez bezpośrednią wypłatę. Tu możemy sobie wszystko po kolei oczywiście ustawić. Mamy tu ranking, wszystkie inne rzeczy. Nawet sobie zobaczcie, że mnie dziewiętnastego stycznia pięćdziesiąt dolarów. Nie wiem skąd wpadło, ale wpadło. I tutaj wybieramy sobie opcję płatności. Klikamy w to po prostu. Zobaczycie, jak to wygląda. Pierwsza oczywiście metoda, jeżeli tutaj przetłumaczę, popatrzcie, to jest opcja dla osób tylko z U S A. Tą drugą wersję to dołożyli oni dopiero niedawno, bo, bo przecież biznes poszedł na cały świat. I tą opcję mamy niżej. Nawet jest zaznaczona tym niebieskim ewentualnie kropką. Globalny portfel elektroniczny obsługiwany przez i-wypłaty. I tu widzimy, że dostępne metody wypłaty mamy przelew bankowy, przelew, karta przedpłacowa, czeki papierowe, e-płatności, Kiwi, bitcoiny, wirtualna karta podarunkowa. Cała nasza praca to oczywiście tu kliknąć, przejść do oczywiście odpowiedniej witryny i tam wypełnić wszystkie dane, które wymaga system, żeby mógł nam naliczać wszystkie pieniądze. To trzeba zrobić. Po kolei sobie zrobić, przekieruje to nas oczywiście na inne strony, ale pamiętajcie, że za każdym przekierowaniem
Ale może go wyrzuciło i wróciło.